Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Renault Duster. Wymiana przedniej uszczelki olejowej wału korbowego silnika. Renault Duster. Wymiana przedniej uszczelki olejowej wału korbowego silnika. Wymień przednia uszczelkę olejowa wału korbowego, gdy na ścian z palety. Pod kołem pasowym napędu jednostek pomocniczych pojawia się ślady wycieków oleju silnikowego. Pracę należy wykonywać na rowie widokowym lub estakadzie. Zdejmij pasek rozrządu, patrz sprawdzanie stanu i wymiana paska rozrządu. Po zdjęciu paska nie jest konieczne obracanie wału korbowego i wałków rozrządu, aby nie przerwać synchronizacji silnika. Operację pokazujemy na silniku 2.0, na silniku 1 czerwca pracę wykonujemy w ten sam sposób. Zdejmujemy koło zębate z końcówki wału korbowego, dla przejrzystości operację pokazano na zdemontowanym silniku. Podnosząc uszczelkę olejowa śrubokrętem, wyjmujemy ja z gniazda w pokrywie bloku cylindrów. Nałożyć cienka warstwę oleju silnikowego na wargę uszczelniającą nowej uszczelki olejowej. Wciśnij dławik do gniazda za pomocą głowicy narzędziowej o odpowiednim rozmiarze lub kawałka rurki. Nowe uszczelnienie powinno być wciśnięte na taka sama głębokość jak stare uszczelnienie. Uszczelnienie powinno być lekko zagłębione w pokrywie. Zmontować rozrząd w odwrotnej kolejności. Podczas montażu zębatego koła pasowego. Jego wypustka 1, pełniaca rol klucza, musi wejść w rowek na końcu wału korbowego, a kołnierz koła pasowego 2 powinien być skierowany w stronę pokrywy bloku cylindrów. Zamontować pasek rozrządu, patrz sprawdzanie stanu i wymiana paska rozrządu. Kategorie produktów, które mogą Cię zainteresować na podstawie artykułu Renault Duster. Wymiana przedniej uszczelki olejowej wału korbowego Renault Duster. Wymiana tylnej uszczelki olejowej wału korbowego silnika Renault Duster. Wymiana tylnej uszczelki olejowej wału korbowego silnika. Wymianę tylnej uszczelki olejowej wału korbowego przeprowadza się w przypadku wysokiego zużycia oleju silnikowego i jeśli występują ślady jego wycieku przez połaczenie miski olejowej ze skrzynia korbowa sprzęgła. Pracę należy wykonywać na malowniczym rowie lub kozłach. Zdemontować skrzynię biegów, patrz demontaż skrzyni biegów, kosz i tarczę sprzęgła, patrz demontaż kosza i tarczy sprzęgła.
Wymianę uszczelki olejowej pokazujemy na silniku 2.0, na silniku 1 czerwca operację wykonuje się w ten sam sposób. Koło zamachowe jest przymocowane do kołnierza wału korbowego tylko w jednym położeniu, ale aby nie przestawiać otworów montażowych koła zamachowego i wału podczas montażu, należy zaznaczyć położenie koła zamachowego względem znacznika wału. Unieruchomić koło zamachowe przed obrotem, wkładając ostrze wkrętaka elektrycznego między żeby obręczy koła zamachowego a wkrętak. Na sworzniu bloku cylindrów A, patrz zdjęcie. Za pomocą głowicy 17 odkręcić 7 śrub mocujących koło zamachowe. Podnosząc tylna uszczelkę olejowa wału korbowego płaskim śrubokrętem, wyjąć ja z gniazda. Nałożyć cienka warstwę oleju silnikowego na krawec robocza nowej uszczelki olejowej. Podczas montażu ostrożnie przykręć krawec robocza uszczelki olejowej do kołnierza wału korbowego za pomocą śrubokręta z cienkim ostrzem. Używając starej uszczelki olejowej jako trzpienia, wciśnij nowa uszczelkę olejowa w gniazdo bloku cylindrów. Zamontować koło zamachowe zgodnie z wcześniej wykonanymi oznaczeniami. Przed wkręceniem śrub mocujących koło zamachowe nałożyć na gwinty środek uszczelniający do gwintów. Wkręcić i dokręcić śruby mocujące koło zamachowe równomiernie z zalecanym momentem obrotowym, patrz załączniki. Dalszy montaż odbywa się w odwrotnej kolejności. Przeczytaj również, uszczelka olejowa wału korbowego Volvo XC70, kategorie produktów, które mogą Cię zainteresować w oparciu o artykuł Renault Duster. Wymiana tylnej uszczelki olejowej wału korbowego silnika, wymiana uszczelki olejowej wału korbowego Renault Duster, 2010 rok, 2015 rok. Potrzebne będą klucze imbusowe 10, 16, 17, 18, klucze płaskie 11, 13, śrubokręt płaski, głowica Torx E14, opaska ustalającą. PMS, ustalacz wałka rozrządu, szczypce, młotek. Jeśli występują oznaki wycieku oleju przez uszczelki olejowe wału korbowego, należy najpierw sprawdzić, czy układ wentylacji skrzyni korbowej nie jest zatkany lub czy połaczenia układu wentylacji skrzyni korbowej nie są zwężone i w razie potrzeby naprawić. Jeśli olej nadal wycieka, wymienić uszczelki olejowe. Oznaka konieczności wymiany przedniej uszczelki olejowej wału korbowego jest wyciek oleju przez jej krawec. Olej pryska z obracającego się koła pasowego wału korbowego, pozostawiając tłusta cała przednia część silnika i pasek rozrządu. Smarowanie tarczy sprzęgła może być spowodowane wyciekiem przez uszczelkę olejowa wału głównego skrzyni biegów lub tylna uszczelkę olejowa wału korbowego. Oleje silnikowe i przekładniowe różnią się zapachem, więc przy pewnej wprawie można go użyć do określenia, która uszczelka olejowa jest uszkodzona. Aby wymienić przednia uszczelkę olejowa wału korbowego, wykonaj następujące kroki. Pierwsze, odłącz przewód od ujemnego bieguna akumulatora. 2. Zdejmij pasek rozrządu, patrz tutaj. Trzecie, zdemontować koło pasowe rozrządu wału korbowego. 4.
Za pomocą śrubokręta zdejmij uszczelkę olejowa z przedniej pokrywy wału korbowego. Piąte. Nasmarować krawec robocza nowej uszczelki olejowej olejem silnikowym, zamontować ja w pokrywie, kierując krawec robocza do wnętrza silnika i wcisnąć uszczelkę olejowa w uchwyt do oporu za pomocą trzpienia. Trzpieniem może być odpowiedniej wielkości głowica z zestawu narzędzi lub stare opakowanie dławnicy. Szóste. Ponownie zamontuj wszystkie zdemontowane części i zespoły rozdzielacza w odwrotnej kolejności. Wykonaj poniższe czynności, aby wymienić tylna uszczelkę olejowa wału korbowego. Pierwsze. Wymontować skrzynię biegów, patrz tutaj. 2. Wymontować sprzęgło, patrz tutaj. Trzecie. Wymontować koło zamachowe, patrz tutaj. 4. Za pomocą śrubokręta zdejmij uszczelkę olejowa. Piąte. Nasmaruj wargę nowej uszczelki olejowej olejem silnikowym. 6. Zamontować go w gnieździe bloku cylindrów, ustawiając krawec robocza w kierunku wnętrza silnika i ostrożnie nasunać krawec robocza na czop wału korbowego. Siódme. Wcisnąć uszczelkę olejowa w gniazdo do oporu za pomocą szydła o odpowiedniej średnicy. 8. Ponownie zamontować zdemontowane elementy w odwrotnej kolejności. Niniejsza instrukcja dotyczy modeli Renault Duster 2010 rok, 2011 rok, 2012 rok, 2013 rok, 2014 rok, 2015 rok. Wymiana tylnej uszczelki olejowej wału korbowego Renault Duster. Wymianę tylnej uszczelki olejowej wału korbowego przeprowadza się w przypadku wysokiego zużycia oleju silnikowego i jeśli występują ślady jego wycieku przez połaczenie miski olejowej ze skrzynia korbowa sprzęgła. Pracę należy wykonywać na malowniczym rowie lub kozłach. Zdemontować skrzynię biegów, patrz demontaż skrzyni biegów, kosz i tarczę sprzęgła, patrz demontaż kosza i tarczy sprzęgła. Wymianę uszczelki olejowej pokazujemy na silniku 2.0, na silniku 1 czerwca operację wykonuje się w ten sam sposób. Koło zamachowe jest przymocowane do kołnierza wału korbowego tylko w jednym położeniu, ale aby nie przestawiać otworów montażowych koła zamachowego i wału podczas montażu, należy zaznaczyć położenie koła zamachowego względem znacznika wału. Unieruchomić koło zamachowe przed obrotem, wkładając ostrze wkrętaka elektrycznego między żeby obręczy koła zamachowego a wkrętak. Na sworzniu bloku cylindrów A, patrz zdjęcie. Przeczytaj również przepis na domowe uszczelki olejowe za pomocą głowicy 17, odkręcić 7 śrub mocujących koło zamachowe. Podnosząc tylna uszczelkę olejowa wału korbowego płaskim śrubokretem, wyjąć ja z gniazda. Nałożyć cienka warstwę oleju silnikowego na krawec robocza nowej uszczelki olejowej. Podczas montażu ostrożnie przykręć krawec robocza uszczelki olejowej do kołnierza wału korbowego za pomocą śrubokręta z cienkim ostrzem.
Używając starej uszczelki olejowej jako trzpienia, wciśnij nowa uszczelkę olejowa w gniazdo bloku cylindrów. Zamontować koło zamachowe zgodnie z wcześniej wykonanymi oznaczeniami. Przed wkręceniem śrub mocujących koło zamachowe nałożyć na gwinty środek uszczelniający do gwintów. Wkręcić i dokręcić śruby mocujące koło zamachowe równomiernie z zalecanym momentem obrotowym, patrz załączniki. Dalszy montaż odbywa się w odwrotnej kolejności. Wymiana uszczelek olejowych wału korbowego Renault Duster. Jeśli uszczelki olejowe wału korbowego wykazują oznaki wycieku oleju, należy najpierw sprawdzić, czy układ odpowietrzania skrzyni korbowej nie jest zatkany lub czy węże układu odpowietrzania skrzyni korbowej nie są ściśnięte. Jeśli olej nadal wycieka, należy wymienić uszczelki olejowe. Konieczność wymiany przedniej uszczelki olejowej wału korbowego wynika z wycieku oleju przez jej obręcz. Olej pryska z obracającego się koła pasowego wału korbowego, powodując zanieczyszczenie przednich części silnika i paska rozrządu. Smarowanie tarcz sprzęgła może to być wyciek z uszczelki olejowej wału głównego skrzyni biegów lub tylnej uszczelki olejowej wału korbowego. Olej silnikowy i olej przekładniowy mają różne zapachy, dzięki czemu można stwierdzić, z której uszczelki wycieka olej. Do wymiany uszczelnień olejowych potrzebne będą następujące narzędzia: klucze sześciokątne 10, 16, 17, 18, klucze płaskie 11, 13. Śrubokręt płaski, Web Torx E14, blokada montażowa PMS, krzywki ustalacza wału, szczypce, młotek. Wymiana przedniej uszczelki olejowej wału korbowego. Umieść samochód na podnośniku lub rowie inspekcyjnym. Po zdjęciu paska nie obracać wałem korbowym i wałkiem rozrządu. Wymontować zębate koło pasowe z występu wału korbowego, podważ uszczelkę olejowa śrubokretem i wyjmij ja z gniazda w pokrywie bloku cylindrów. Nałożyć cienka warstwę oleju silnikowego na krawędź robocza nowej uszczelki olejowej, wcisnąć uszczelkę olejowa w gniazdo za pomocą głowicy narzędziowej o odpowiednim rozmiarze. Przeczytaj także, uszczelka olejowa wału głównego Luas, CO pasuje? Konieczne jest wciśnięcie dławnicy na taka sama głębokość, na jaka została wciśnięta stara dławnica. Dławnica powinna być lekko zagłębiona w pokrywie. Montaż koła zębatego rozrządu odbywa się w odwrotnej kolejności. Podczas montażu zębatego koła pasowego jego występ 1, który działa jak klucz, musi wejść w rowek na końcu wału korbowego, a kołnierz koła pasowego 2 powinien być skierowany w stronę pokrywy bloku cylindrów. Wymiana tylnej uszczelki olejowej wału korbowego. Umieść samochód na podnośniku lub rowie inspekcyjnym. Koło zamachowe jest przymocowane do kołnierza wału korbowego tylko w jednym położeniu. Zaznaczyć pozycję koła zamachowego względem wału flamastrem. Zabezpieczyć koło zamachowe przed obracaniem się, wkładając ostrze dużego płaskiego śrubokręta między żeby obręczy koła zamachowego.
I opierając je o sworzeń A bloku cylindrów. Odkręcić 7 śrub mocujących koło zamachowe, za pomocą UBA 17 podważyć tylna uszczelkę olejowa wału korbowego płaskim śrubokrętem i wyjąć je z gniazda. Podczas montażu uszczelki olejowej należy wypełnić krawec robocza uszczelki olejowej na kołnierzu wału korbowego za pomocą cienkiego płaskiego śrubokręta. Używając starej uszczelki olejowej, wciśnij nowa uszczelkę olejowa w gniazdo bloku cylindrów. Zamontować koło zamachowe zgodnie z wykonanymi oznaczeniami. Przed zamontowaniem śrub mocujących koło zamachowe, nałóż uszczelniacz na ich gwinty. Równomiernie dokręcić śruby mocujące koło zamachowe momentem 55 nanometrów. Dalszy montaż odbywa się w odwrotnej kolejności. Wymiana uszczelki wału korbowego Duster z napędem na 4 koła. Online, WAS, 10 sep 2021 rok, godzina 20:36 pm adres, Archangielsk samochody, modyfikacja Renault Logan Duster 2.0, napęd na 4 koła KAS, ten. Nie do pozazdroszczenia los spadł na mnie. Przebieg, 38 tysięcy kilometrów. Zima wymieniłem olej w silniku, 30 kilometrów, wszystko było suche. W skrzyni biegów olej jest nad krawędzia, na skrzyni biegów zniknęło około 0,5 litra. Czyli uszczelki olejowe do wymiany, wiadomo z uszczelkami RK, ale w skrzyni biegów po stronie skrzyni rozdzielczej jaka uszczelka olejowa, 8 200 983 398 czy 82 621 239. I może tam jak w RK od strony koł napędowych te z dwie sztuki stoją? Kto wie, niech mi podpowie. I wydaje mi się, że korek wlewu w skrzyni biegów w ogóle nie ma kontroli, bo jego dolna krawędź jest znacznie wyżej niż wał napędowy lewego koła. A o ile dobrze rozumiem, w takich mechanizmach poziom oleju powinien być poniżej krawędzi uszczelki olejowej, tak jak jest w tylnej skrzyni biegów, jeśli wlejesz tam olej na krawędź korka wlewu. Przynajmniej we wszystkich moich poprzednich samochodach, 3 z nich, tak było. Jeśli to rozumowanie jest poprawne, to przesadziłem z ilością oleju w skrzyni biegów, ponieważ uszczelki olejowe z czasem przeciekały. I tak, cały olej w skrzyni biegów to Castrol, wymieniałem go w 2013 roku przy przebiegu około 4K km. Brak uwag wymiana klakał hamulcowych bez demontażu silnika instrukcja wymiany przednich klakał Renault Duster ze zdjęciem wymiana. I regulacja reflektorów Renault Duster własnymi rękami demontaż pompy wspomagania kierownicy Renault Duster samodzielna wymiana łożyska kulkowego Renault Duster wymiana krzyżaka wału przegubowo-teleskopowego Renault Duster, objaśnienia w kolejności czujniki wtryskiwaczy. Duster, opis i rozwiązywanie problemów. Czy wiesz, czym jest sonda lambda w Renault Duster? 3 sposoby sprawdzania czujnika ABS konserwacja układu chłodzenia, wymiana płynu niezamarzającego, termostatu i czujnika temperatury. Duster.